Podjechałeś?
Na jedynce gościu, na luzie.
To dawaj jeszcze raz, nagram.
Na luzie. Ej, gdzieś ten spróbował tamto, ale się cykam. No to się zawiesiłeś przed chwilą.
A, no dawaj.
Ale się cykam. Ej, spróbuję chyba.
Ja cię tu nagram. Ej, chłopie.
Ale mamy rozpęd, bo nie ma jak rozpędu wziąć. Ej, jeszcze raz.
Ej, pomóc ci?
Nie, czekaj. Co jest?
Paliwo brakło.
Nie gadaj, że tyle spali. A, nacisam niechcący blisko.
<laughs>
A to nawet dobrze.
No, lepiej, że ci zgasł, ale ten.
O teraz o.
Ej, Kacper, patrz. A jakbyś wziął sobie z tamtej drogi powoli na jedynce i dopiero tu dwójkę?
Ale te gałęzie, gościu, tu taki zakręt się wchodzi i mnie boję się, że mnie zniesie.
Aha.
Nie, i powoli może jakoś się, wiesz.
No, no, no.
Kurde, nic nie widziałem.
Ciężko jego.
Yy, mało umiejętności, tak szczerze.
No.
Nie, nie próbuję. Kurde, a chciałbym, no.
No.
Fajny podjazd.
Chłopie, że ty tu wjechałeś? Mocne. Dawaj do Kacpra. No, dawaj! Dawaj! Co jest?
Luz.
A. Tutaj fajnie.
No.
Dwójka i lecisz, ogień.
Może bym zaszedł. Powiem ci, że szedł nieźle. Jeszcze raz. Moment, moment. <laughs> Ej, miałem go rzucić, ale nie miałem siły.
No. Dawaj jeszcze raz, ale mega blisko. Tylko że tu jest taki korzeń.
No może tutaj.
Ej, wiesz, że ty już przednie koło miałeś tutaj?
No wiem, ale się stykałem trochę.
No.
Ale ej, może tutaj spróbował.
Że ten?
No?
A który ty wcześniej podjeżdżałeś?
Ten.
Aha.
To patrz, jest tutaj i tu. Mogę, mogę spróbować.
A, no ale zobacz, jakie tu jest wybicie, też nie wiem. Mogę, możesz spróbować. Ej, Kacper! A nie lepiej stamtąd, żebyś wziął sobie rozpęd?
Czekaj, spróbuję stąd.
Dobra.
Gdzie on jedzie, tu czy ja?
Tutaj.
No cały czas!
Nie, tak nie.
Nie, tu jest ta kłopka, no.
Lepiej tam było.
Ale tu już mega blisko, dawaj jeszcze raz tam.
Ale tu...
Tam to...
Ale łatwo by tu było po prostu. Tu najprościej.
Ale tam podjechał już, tam podjechał, a tutaj nie, co nie? Ale prawie to samo.
Tu by podjechał, może ten.
No. Ej, Kacper, patrz. Jakbyś tamtą stroną, co nie? Bo tutaj jest ten korzeń.
Ale wnosi właśnie, kurde.
No.
Ale zobaczę, spróbuję. Co jest tak słabo? To trójka była?
Mało gazu, nie dałeś mu.
Dałem mu właśnie.
Kręć go na obroty.
O, no i teraz.
O! Teraz idzie.
O to chodzi. Mógłby nas wjechać.
No, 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 co nie? Dobrze rozpędzony był.
Ale właśnie, chłopie mu dał trochę tam. Bo tak szedł może lepiej.
Ale wiesz, tu też w zakręt musi wejść, co nie?
No nie.
Ja pierdzielę, myślałem, że luz mam.
Dej mu tam!
Moment, moment.
Ej, tutaj ładnie już ten szedłeś.
No.
Jechałeś, znaczy bardziej.
O, rzuciłem mu tu.
Nie.
Aj!
Zniesł mnie, kurde.
Tu byś podszedł!
No.
Ale dobrze teraz było, tylko zniosło cię tam.
Ej, a ja spróbuję pomiędzy tymi drzewami. Większy rozpęd bym miał.
Dobra, no. Też mniejszy zakręt, co nie?
Ale żeby... Ale tu cię zarzuci chyba, żeby tu, żebyś tu wszedł.
No.
Ale ten korzeń trochę niebezpieczny, na lewo trochę bym musiał.
Hmm.
A.
Kurde, tam jest taka górka, muszę ją wyrobić.
Dawaj normalnie, bo ostatnio było dobrze.
Leci, leci! Kurde. Nie, to jest... Ja kurde. A, paty.
O kurde.
Jo.
O,
Ale stopi był.
<laughs> Bez kitu.
Ej, jeszcze raz tu, ej! Ja tu chyba jedynką próbuję.
A nie dwójką? A że tutaj?
O, ale full, ale full gaz, widzisz jak tu weszedł?
No.
To czekaj, no.
no kurde, tu płaska mam.
O kurde, ale będzie salto przez kierownicę. O fuck, o fuck, ja pierdzielę.
Nie, próbuję tam.
No, dawaj tam. Ale ej, tak szczerze, nowa opona tutaj i bez żadnego problemu byś wjechał na jedynce.
Tak sądzisz?
Tak.
Ta opona
Chłopie, mieli ci koło w miejscu. Serio, nie wywala piachu w ogóle.
Tak.